Kto ci wmówił, że się do niczego nie nadajesz? Czy naprawdę w to wierzysz?
Jak często słyszysz, że się do niczego nie nadajesz i już nic w swoim życiu nie polepszysz? Czy naprawdę wierzysz w te brednie? Przecież to każdy ma w sobie ukryty talent. I teraz od twojego otoczenia również zależy to, czy będziecie ten talent swój wydobywać w odpowiednim kierunku. Jeżeli ktoś dzisiaj wpycha ciebie, na przykład wiedząc, że jesteś rowerzystą, na zapaśnika, no to czy to jest odpowiedni kierunek? Oczywiście, że nie. Więc teraz pamiętaj, że ty jesteś kapitanem swojego statku i tak jak zaplanujesz swój dzień, tak jak zaplanujesz swoją energię i tymi ludźmi, którymi będziesz się otaczać, to ma ogromny wpływ na twoje życie. Chcesz zmienić swoje życie? Chcesz być bardziej produktywną osobą i osiągać lepsze efekty niż do tej pory? Wszystko możliwe jest dla tego, który wierzy.
Wszystko jest możliwe.
Jeżeli dzisiaj nie wierzysz, ponieważ ktoś ukradł ci tą wiarę w siebie, no to pierwszy krok, jaki powinieneś zrobić, to zacząć wierzyć w siebie, ponieważ masz ogromny potencjał w sobie i od ciebie zależy, jak go wykorzystasz. Nie marnuj czasu na wampiry energetyczne, które myślą, że karmiąc się, pozbawiając ciebie twojej energii, im się lepiej żyje. Uśmiechnij się i idź dalej. Jeżeli masz jakiś problem, z którym teraz ciężko ci jest się po-, poradzić, rozwiązać go, napisz proszę go w komentarzu bądź na priv, tak jak to robicie regularnie. Ja wówczas na tyle, na ile będziemy mogli ze swoim zespołem, na tyle będziemy wam rozświetlać tę drogę. Jeżeli to są finanse, to w finansach jesteśmy w stanie wam pokazać, jak my zbudowaliśmy w cztery lata kilkadziesiąt nieruchomości, inwestując w zewnętrzny kapitał.
Jeżeli chcesz polepszyć
Polepszyć swój mental, również jesteśmy w stanie tobie pokazać na własnym przykładzie, jak to robimy. Także masz ogromną moc w sobie i pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym, abyście przy tym pięknym, słonecznym dniu zawsze wierzyli w siebie. I miejcie wspaniały dzień, tego wam życzę. Trzymajcie się, cześć.